Witajcie w poniedziałek, dwudziestego grudnia już. Ja ostatnio dawno nic nie nagrywałam. Jakoś nie mam weny twórczej. Nic się za bardzo nie dzieje. Zima w Kanadzie jest nudna, zwłaszcza kiedy jest COVID. A, ale stwierdziłam, że skoro idą święta, to nagram dla Was jedną z moich najbardziej ulubionych zup, chyba najbardziej ulubioną w ogóle, która jest bardzo prosta, bo potrzebujecie tylko trzy składniki. A są to pory, jest to dynia piżmowa i tutaj mam półtora litra rosołu z kurczaka. Może być oczywiście wegetariański, ta zupa bardzo dobrze się sprawdza w wersji wegetariańskiej i jest naprawdę bardzo, bardzo prosta i jest pyszna. A ogólnie ja mam tutaj dosyć dużą tą dynię, bo taką miałam, ale nie musi być ona aż tak duża, można zrobić z mniejszej też. No okej, to się zabieramy do roboty. Powiem Wam, że dla mnie zawsze najbardziej upierdliwe w robieniu tej zupy było a krojenie tego, znaczy kabaczka chciałam powiedzieć, tej dyni piżmowej, czy jakiejkolwiek dyni, dlatego że to są wielkie gabaryty, ta skóra jest twarda, ale wymyśliłam taki sposób, że kroję ją na bardzo cienkie plastry i później te plastry sobie tak obieram. No, czyli zobaczcie, tak sobie tą dynię tutaj obieramy, usuwamy skórę i później kroimy wszystko na kostki. I kroimy oczywiście też pora. Wiedziałam, że trzy składniki skłamałam. Jeszcze potrzebuję olej, czy tam oliwę z oliwek, czy masło do podduszenia pora, tak jak kto woli. Co tam chce używać, wszystko jest dobre. No okej, i blanszuję tutaj te pory. Nawet chyba mam za dużo. Myślę, że trochę odłożę po zblanszowaniu i wykorzystam jutro na przykład do jajecznicy. Ja akurat blanszuję na maśle, bo masło dodaje troszeczkę taka jakby treściwości tej zupie, ale wcześniej robiłam na oliwie z oliwek i też było dobrze. No i troszeczkę teraz się poddusi na najniższym gazie pod pokrywką. Ale nie musicie to przyrumieniać, wystarczy, że to będzie tylko miękkie. Ja po prostu kocham dynię piżmową. Ona jest ta o wiele bardziej delikatna. Ma taki bardziej wykwintny smak niż normalna dynia. No i też jest tak jak każda dynia, pełna beta-karotenu. Tylko wydaje mi się, że ona nie jest za dobrym warzywem dla cukrzyków, ponieważ z tego co sprawdzałam, to jej wskaźnik glikemiczny jest dosyć wysoki. Ale wydaje mi się, że w małych ilościach wszystko jest dla każdego. No i już podduszone pory.
Dynia w garnku. Dolewamy tylko rosołek i gotujemy pod przykrywką do miękkości. I cała zupa. Podkręcam gaz na średni i jak widzicie, wielkiej filozofii w tej zupie nie ma. Minęło dwadzieścia minut i zupa jest gotowa. Dynia jest miękka. Także poczekam, aż wystygnie i ją zblenduję. Przepraszam za hałas, ale akurat suszę pranie. Tam coś się obija w tej naszej suszarce bębnowej. No okej, zupa już wystygła, więc blendujemy. Tutaj mamy gotową zupę. Dodałam do niej odrobinę gęstej śmietany kwaśnej. A moi znajomi mówią, co wy Polacy macie z tą śmietaną? Jedna mówi, ja już mam męża, który jest trzeci, trzecia generacja Polaków i dalej dodaje za każdym razem śmietany do zupy. Także ja nie wiem, mamy jakieś takie smaki, że lubimy kwaśny. W każdym razie dodałam śmietany odrobinę i dodałam też usmażone na maśle listki szałwi, które bardzo dobrze komponują się z tą zupą. Można dodać je też ewentualnie na przykład podsmażone orzeszki pini albo zwykłe grzanki, także albo nic. Także ta zupa jest doskonała, więc a, polecam. A u nas, ponieważ że są koty, to nie może być choinki i są takie tu klimaty. Trochę staram się zmieniać co roku, ale przeważnie wszystko tak właśnie z żyrandola tu wisi. Szylkretka się czaiła na to. I mam też ozdóbki tutaj na, nad kominkiem. No i tak, także pozdrawiam wszystkich bardzo świątecznie. A tu jeszcze przy zapalonych światłach. Takie kolorki w tym roku. Jedna bombka mi pękła, także zamiast wyrzucać, to włożyłam w to pęknięcie dekorację. Kto tutaj tak siedzi?
Augustinka z kiciuśkiem. I zobaczcie, takie dzisiaj popołudnie. Środa, dwa dni przed świętami, a ja jeszcze mam kupę roboty. Kupiłam takie lampki. Teraz tych lampek jest tyle w sklepach. Naprawdę są różne, fajne. Te mrugające też kupiłam, dokupiłam. No wy kochani, jacy wy tu jesteście kochani, no. Ach, jak ten gadułek tutaj się wyłożył. Co? Za gorąco przy kominku? I tak u nas dzisiaj popołudnie. Znalazłam taką żarówkę. Ona nie była kupowana na święta, ale akurat pasuje kolorystycznie. No i te moje bombki. Ty kochany malutki.